Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy upłynęły dni ich oczyszczenia według prawa mojżeszowego, rodzice przynieśli Jezusa do Jerozolimy, aby przedstawić Go Panu. Tak bowiem jest napisane w prawie pańskim: każde pierworodne dziecko płci męskiej będzie poświęcone Panu. Mieli również złożyć w ofierze parę synogarlic albo dwa młode gołębie zgodnie z przepisem prawa pańskiego. A żył w Jeruzalem człowiek imieniem Symeon. Był to człowiek sprawiedliwy i pobożny, wyczekujący pociechy Izraela. A Duch Święty spoczywał na nim. Jemu Duch Święty objawił, że nie ujrzy śmierci, aż zobaczy Mesjasza Pańskiego. Z natchnienia więc Ducha przyszedł do świątyni. A gdy rodzice wnosili dzieciątko Jezus, aby postąpić z nim według zwyczaju prawa, on wziął je w objęcia, błogosławił Boga i mówił: Teraz, władco, pozwól mi odejść słudze Twemu w pokoju, według Twojego słowa, bo moje oczy ujrzały Twoje zbawienie, które przygotowałeś wobec wszystkich narodów, światło na oświecenie pogan i chwałę ludu Twego Izraela. A jego ojciec i matka dziwili się temu, co o nim mówiono. Symeon zaś błogosławił ich i rzekł do Maryi, matki jego: Oto ten przeznaczony jest na upadek i na powstanie wielu w Izraelu i na znak, któremu sprzeciwiać się będą, a twoją duszę miecz przeniknie, aby na jaw wyszły zamysły serc wielu. Była tam również prorokini Anna, córka Fanuela z pokolenia Asera, bardzo podeszła w latach. Od swego panieństwa siedem lat żyła z mężem i pozostała wdową. Liczyła już sobie osiemdziesiąt cztery lata. Nie rozstawała się ze świątynią, służąc Bogu w postach i modlitwach dniem i nocą. Przyszedłszy w tej właśnie chwili, sławiła Boga i mówiła o Nim wszystkim, którzy oczekiwali wyzwolenia Jeruzalem. A gdy wypełnili wszystko według prawa pańskiego, wrócili do Galilei, do swego miasta Nazaretu. Dziecię zaś rosło i nabierało mocy, napełniając się mądrością, a łaska Boża spoczywała na nim. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Czcigodni małżonkowie, drogie dzieci, bracia i siostry w Chrystusie Panu, dziś święto Świętej Rodziny. Z wdzięcznością, ale też z wielkim, z wielką estymą biegniemy dziś sercem do Nazaretu, do Świętej Rodziny, do ich domu prostego, zwyczajnego i do ich życia. Bo to wzór dla każdej rodziny. Ale też biegniemy dziś myślą do naszego domu rodzinnego z dzieciństwa i do domu, w którym dziś tworzymy wspólnotę. Tak chciałbym powiedzieć dziś o moim domu, którego nie mam, bo wszyscy już są po tamtej stronie. Ale tak bardzo chcę się dziś ucieszyć waszym domem. Domem pięknym, domem, gdzie jest tyle szlachetności, kiedy spotykam się razem z wami w naszej parafii, kiedy przeżywamy wspólnotę spotkań z różnych okazji, również przez spotkania na kolędzie. Był rok dwutysięczny, rok święty. Papież Jan Paweł drugi ogłosił pierwszy raz w historii Kościoła błogosławionymi parę małżeńską, Alojzego i Marię. Nazwisko Quattrocchi. Poszukajcie ich życiorysu. Ja tylko powiem o uroczystości, kiedy była beatyfikacja. Uroczystość niezwykła. Trzy znaki. Pierwszy. Razem z Ojcem Świętym mszę świętą koncelebrowało dwóch starszych już kapłanów. Jeden kapłan diecezjalny, jeden trapista, zakonnik. Obaj synowie tejże pary małżeńskiej.
Drugi znak. W darach ofiarnych relikwie błogosławionych małżonków niosła do ołtarza ich córka. Historia jej życia była taka, że kiedy miała się urodzić, lekarze stwierdzili, że dziecko urodzi się chore i proponowali małżonkom, by zabili swoje dziecko. Zgodnie stwierdzili wówczas, że dla nich nie jest najważniejsze, czy dziecko będzie zdrowe czy chore, ale dla nich najważniejsze jest to, że ich dziecko chcą kochać tak samo, niezależnie czy urodzi się zdrowe czy chore. Przyszła na świat dziewczynka, córeczka. Była słabsza od rodzeństwa, ale nie była ani chora, ani niepełnosprawna. Kiedy starsze rodzeństwo odeszło z domu, wtedy właśnie ona pozostała z rodzicami do samego końca, opiekując się nimi. W ten sposób wynagrodziła rodzicom ich ogromną miłość do siebie. I wreszcie trzeci znak. Znakiem było, że papież ogłosił, iż dniem wspomnienia tejże pary małżeńskiej nie będzie ich dzień śmierci, ale jak się najczęściej zdarza przy, w przypadkach ogłoszenia świętych czy błogosławionych, ale dzień, kiedy zawarli sakrament małżeństwa. Rodzina błogosławiona, wyniesiona na ołtarze. Potem jeszcze rodzice świętej Teresy od Dzieciątka Jezus dziś jako małżeństwo też są błogosławieni. Jak wiecie, trwa, rozpoczął się proces beatyfikacyjny rodziców świętego Jana Pawła drugiego. Jak wiem, toczą się inne procesy świętych małżonków. Gdy myślę o małżeństwie, chcę wrócić do, myślę, że znanej wam poetyckiej, poetyckiego wyrażenia pięknej historii, którą opisał Karol Wojtyła w sztuce Przed sklepem jubilera. Bohaterami są trzy związane ze sobą pary, a tematem miłość i małżeństwo. A w centrum całej akcji jest sklep jubilera, w którym pary kupują obrączki ślubne.
Śledzimy losy tych trzech par, które się przenikają. W drugim akcie Anna, żyjąca ze Stefanem w nieudanym małżeństwie, chce sprzedać swoją obrączkę zakupioną w pierwszej części dramatu. Przychodzi do jubilera, kładzie ją na wadze i mówi, że chce ją sprzedać. Jubiler, patrząc na wagę, powiedział takie słowa. Chciałbym, żebyście, kochani małżonkowie, spojrzeli na wasze obrączki, teraz nawet. Jubiler mówi tak. Obrączka ta nic nie waży. Waga stale wskazuje zero i nie mogę wydobyć z niej ani jednego miligrama. Widocznie mąż pani żyje. Wtedy żadna obrączka z osobna nic nie waży, ważą tylko obie. Moja waga jubilerska ma tę właściwość, że nie odważa metalu, lecz cały byt człowieka i jego los. Kochani małżonkowie, ten znak obrączki to tylko znak, ale ma ogromną wartość. Niesłychaną wartość, która niesie wam i pocieszenie, i nadzieję. Ma i ten ból, i troskę, i kłopot, i staranie o dzieci, to wszystko, co jest, począwszy od pierwszych dni małżeństwa, aż po ich kres. Chcę, żebyśmy dziś spojrzeli głębiej, serdeczniej w to wszystko, co bije w waszych sercach. Co jest w waszym sercu, kochani małżonkowie? Chcę, abyśmy spojrzeli jeszcze raz, mocniej, silniej dzisiaj przez przykład tej świętej rodziny. Popatrzmy na serce Maryi, serce kobiety, matki. Maria tak niewiele mówi w Ewangelii, ale czuwa, dyskretnie obecna, nieustannie się poświęca. Wyjątkowość serca matki promieniuje tą cichą obecnością, tym spalaniem się dla najbliższych i miłością, którą chyba nikt nie potrafi obdarzyć tak jak matka.
Pomyślcie o sobie, kochane mamy. Pomyślcie teraz o swoim domu. I choć dziś tak bardzo chce się zniekształcić prawdę o kobiecie, matce, o macierzyństwie, spróbujmy spojrzeć jeszcze bardziej wnikliwie, jeszcze bardziej z miłością na każdą kobietę, żonę i matkę. W jednej z książek, która opowiada historię dzieci, które są wdzięczne swoim rodzicom, matkom, ktoś mówi tak. Kiedy myślę matka, widzę jej spracowane dłonie. Widzę oczy pełne troski, czasem pełne bólu i lęku, zachodzące łzami, zawsze dobre i kochające. Potrafię policzyć każdą zmarszczkę na kochanej matczynej twarzy. Ta twarz była pierwszym kształtem, który dotykałem moimi dziecięcymi rękami. To ona była moją pierwszą nauczycielką życia. Ona uczyła wiary i modlitwy. Do dzisiaj widzę jej spracowaną postać pochylającą się nad dziecięcym łóżkiem. Widzę ją w pokorze i na kolanach, chylącą głowę przed Bogiem w modlitwie. Czuję ciepło jej ręki, gdy po raz pierwszy prowadziła mnie do kościoła. Matka to słowo, które jeśli stanie się, jeśli stanie za nim cała osoba, jest proste i zrozumiałe dla każdego, a jednocześnie największe i najpiękniejsze. Serce matki. Drugie serce to serce świętego Józefa, serce mężczyzny, serce ojca. Józef na kartach Ewangelii nie mówi ani słowa, ale Józef opiekuje się rodziną, jest nią odpowiedzialny. Wyjątkowość serca ojca promieniuje odpowiedzialnością za rodzinę, bycie dla rodziny takim pewnym, mocnym oparciem. Nie ucieka Józef przed odpowiedzialnością, kiedy jest trudno, nie szuka zapomnienia w jakichś znieczulaczach, nie zostawia swojej rodziny dlatego, że sytuacja go przerosła. Nie, wręcz przeciwnie. Ma świadomość, że bycie ojcem rodziny to wielkie powołanie, to poświęcenie, to zapomnienie o sobie, to życie dla tych, których powierzył mu Pan Bóg. I to jest wielkość serca ojca, szczególnie teraz, dziś, kiedy próbuje się rolę ojca zredukować do tego, aby jedynie zarabiał.
Powołaniem ojca jest wychowywać przez własny przykład. Powołaniem ojca jest być przy dzieciach i być przy żonie. W każdej chwili. Pamiętam piękny przykład, który wyczytałem w młodości o słynnym księdzu ojcu Duvalu we Francji w latach sześćdziesiątych, niesamowicie popularnym kapłanie, który wyśpiewywał piękno Bogu. Jego powołanie kapłańskie zrodziło się, no właśnie, posłuchajcie. Mówi tak: do dziś porusza mnie do głębi wspomnienie postawy mojego ojca. Zmęczony pracą na roli i z wózką drzewa z lasu, klękał po kolacji na podłodze, opierał łokcie na siedzeniu krzesła i ukrywał twarz w dłoniach. A ja myślałem sobie, oto mój tata, który zawsze jest taki nieugięty, jakikolwiek los go spotka, który nie boi się ani złych, ani bogatych. Schyla głowę przed Panem Bogiem. Tak, Bóg musi być wielki, jeśli mój ojciec przed nim klęka. Wielkie jest serce ojca w rodzinie. Jest i trzecie serce. Serce Jezusa, serce dziecka. Każde dziecko jest wielkim skarbem, bo jest Bożym darem. Każde, nawet chore, nawet to, które pojawiło się niespodziewanie. Każde dziecko jest wielkim Bożym błogosławieństwem dla rodziny, dla każdego, kto umie zrozumieć, że tajemnica macierzyństwa i ojcostwa to jest również tajemnica Boga. Chcemy w klimacie dzisiejszego święta popatrzeć na nasze dzieci przez tę rzeczywistość spojrzenia na Boże Dzieciątko. Każde kochamy, każde miłujemy.
Jeden z psychologów, lekarzy powiedział mądrze do pewnych rodziców: jeśli chcecie, aby wasze dzieci czuły się bezpiecznie i szczęśliwe, to niech one widzą, że tata kocha mamę, a mama kocha tatę. To jest ważniejsze niż wszystkie inne. Być razem w rodzinie to powiedzieć sobie nieraz bez słów: kochamy się. Patrzymy na Nazaret, na tą malutką miejscowość i w niej ten ubogi, prosty dom, który uczy nas miłości, pracy, odpowiedzialności, troski o siebie. Chcę jako proboszcz być teraz w waszym domu, we wszystkich domach, wszystkich rodzinach naszej parafii, ażebyście poczuli się, że jesteśmy więzią przed Panem szczególnie złączeni. I tu nie potrzeba i wielkich słów, i wielkich opowiadań, bo miłość to obecność. Pielęgnujcie w sobie ten dar. Pomimo trudu i trosk. Wnieście i ciągle na nowo wnoście jako rodzice, dzieci również, ten kształt miłowania i serdeczności. To piękno, które rodzi się w każdym domu, gdzie jest Bóg, gdzie jest kochanie, gdzie jesteśmy my. Amen.